Dzień dobry, witam widzów przed telewizorami, witam gości w studiu. Dziś planujemy rozegrać szesnasty odcinek sto czternastej już serii teleturnieju jeden z dziesięciu. Oto nasi dzisiejsi gracze.
Grzegorz Grzybczyk, urzędnik i nauczyciel akademicki z Krakowa.
Marta Żurek, przyjechałam z Dąbrowy Górniczej. Na co dzień pracuję w jednej z katowickich korporacji.
Maciej Kaszuba, przyjechałem z Gdyni, jestem studentem logistyki.
Przemysław Gargała, przyjechałem z Krakowa, pracuję jako menadżer restauracji.
Marcin Gonera z Częstochowy, jestem nauczycielem.
Jacek Danowski, emerytowany nauczyciel akademicki, przyjechałem z Łodzi.
Marcin Kociuba, pochodzę z miejscowości Rogalin, przyjechałem z Bydgoszczy, jestem pracownikiem Urzędu Statystycznego.
Stanisław Osmenda, nauczyciel z Wolbromia.
Ryszard Radzik, przyjechałem z Bestwiny, miejscowość obok Bielska-Białej, prowadzę własną działalność gospodarczą.
Krzysztof Suter, radca prawny z Tychów.
Pierwszy etap. Dwa pytania pod adresem każdego z graczy. Kto odpowie na przynajmniej jedno z nich, zastanawiając się nie dłużej niż trzy sekundy, ten przechodzi do dalszej rozgrywki. Pan tytuł tego utworu. Pan Stanisław, czy włoskie wino musujące Prosecco jest zawsze białe?
Nie.
Tak, Prosecco to jest białe musujące wino. Panie Armie Świata, U-Boot to skrócona niemiecka nazwa których okrętów?
Podwodnych.
Czy w
W takim razie ósemkę poproszę.
Delfiny mogą wydawać ultra czy infra dźwięki?
Ultra.
Ultra dźwięki, tak się porozumiewają.
Dziesiątka.
Pan numer osiem.
Proszę posłuchać.
Znalazła raz pewna pani aparat do bani, sentymentem wzruszona. Wzięła go w ramiona i, i czule do niego rzekła: ty jesteś rodem z piekła.
Jak ma na imię wokalista, którego słuchamy?
Nic więcej nie potrzeba.
To Czesław. Czesław Mozil. Nie do pomylenia z kimkolwiek innym.
Pan numer osiem.
Jak nazywa się polskie wydawnictwo założone w Rzymie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przeniesione do podparyskiego Maisons-Laffitte?
Paryska Kultura.
Kulturę wydawał Instytut Literacki.
Pan
Od lat marzyliśmy o